Czego naprawdę potrzebuje kobieta w związku? Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o pięciu rzeczach, które pomogą Ci zbudować głębszą relację z Twoją partnerką. Przede wszystkim wiem, że życie w związku bywa pełne wyzwań, ale wiesz, są pewne takie rzeczy, które są dla kobiety naprawdę ważne i których ona chciałaby, żebyś wiedział i rozumiał. Przede wszystkim chciałabym dzisiaj podzielić się z Tobą kilkoma takimi myślami na temat tego, czego tak naprawdę Twoja partnerka od Ciebie potrzebuje i wiesz, nie tylko w trudnych chwilach, ale tak normalnie w codziennym, normalnym życiu. I to będą rzeczy, które sprawiają, że ona będzie się czuła przy Tobie kochana, bezpieczna i szanowana. Przede wszystkim ona potrzebuje wsparcia emocjonalnego. Wiesz, czasami kiedy wszystko wydaje się trudne i przytłaczające, to ona wtedy najbardziej potrzebuje od ciebie wsparcia. Tylko wiesz, nie w formie rozwiązywania problemów, ale bardziej w formie bycia obok niej. Ona by chciała, żebyś jej słuchał. Ona by chciała móc się przy tobie wygadać z taką świadomością, że jej nie będziesz oceniać. Ona czasami oczekuje, że wszystko, że pomożesz jej coś naprawić, ale na pewno nie oczekuje, że zawsze i wszystko będziesz w stanie jej pomóc, rozwiązać i naprawić. Po prostu wystarczy, że będziesz obok niej i będziesz gotowy do tego, żeby ją wysłuchać. Przykładowo, jeżeli twoja partnerka wraca do domu po stresującym dniu i zaczyna ci opowiadać, że ją coś dręczy, to ona chce po prostu poczuć, że ją słuchasz. A kiedy mówisz, rozumiem kochanie, że musi to być dla ciebie ciężkie, to właśnie wtedy ona czuje, że naprawdę z nią jesteś. Dlatego kiedy ona będzie się czuła zestresowana, to możesz tak zrobić, że zamiast dawać jej rad, e, czy dawać gotowych rozwiązań, po prostu trwaj przy niej, bądź przy niej, ewentualnie zadawaj pytania typu, co mogę dla ciebie zrobić, jak mogę ci pomóc. I ona na pewno wtedy poczuje się spokojniejsza i szybciutko to zauważysz. Po drugie, ona potrzebuje komunikacji. Ona by chciała, żebyście rozmawiali, ale wiesz, nie tylko o takich sprawach codziennych, organizacyjnych, ale też o tym, co naprawdę leży jej na sercu i tobie na sercu. Ona chce, żebyś czuł, że możesz jej powiedzieć o swoich obawach, o swoich uczuciach i ona będzie w stanie cię usłyszeć i zrozumieć. Wiesz, otwarte rozmowy, ale takie prawdziwe, pełne zaufania, szczerości, one sprawiają, że twoja partnerka czuje się przy tobie bezpiecznie i czuje się tobie bliska. I jeżeli coś ją martwi, to ona chce, żebyś zauważył, że może coś jest nie tak. E, więc Kiedy w takiej sytuacji zapytasz o coś w stylu, czy chcesz może ze mną porozmawiać? Może porozmawiamy? No to ona będzie się czuła zrozumiana. Dlatego daj jej przykład, przestrzeń do otwartej rozmowy, e, słuchaj wtedy uważnie, nie przerywaj, a bardzo szybko zobaczysz, jak bardzo taka rozmowa zbliży was do siebie. Trzeci obszar, którego potrzebuje twoja partnerka, to poczucie bezpieczeństwa. I tutaj bez względu na to, co dzieje się w waszym codziennym życiu, ona chce czuć, że jest przy tobie bezpieczna, że twoje ramiona są bezpieczne, dają jej poczucie bezpieczeństwa. Bo wiesz, poczucie bezpieczeństwa dla kobiety oznacza, że ona może być w pełni sobą, że może wyrażać swoje emocje, może nie rozumieć sama siebie, a mimo to ty dalej przy niej będziesz i jej nie odrzucisz. I czasami chodzi o to, żeby pokazać jej prostymi gestami, na przykład zapewnić ją, że zawsze przy niej będziesz, bez, um, wiesz, bez względu na wszystko, co się dzieje i na to, co ona powie, bądź czego ci nie powie. Przykładowo, kiedy życie stawia przed twoją partnerką jakieś wyzwanie, może jakiś kłopot, jakiś problem, to ona chce wiedzieć, że staniesz po jej stronie i razem stawicie temu czoła. Ona wtedy czuje, że ją rzeczywiście wspierasz. Dlatego okazuj jej poczucie bezpieczeństwa poprzez na przykład małe gesty. Czasami wystarczy przytulenie, popatrzenie w oczy, czasami powiedzenie jestem przy tobie w pełni wystarczy. Albo przejdziemy przez to razem, nie martw się tym.
Ona wtedy czuje, że ją rzeczywiście
Po czwarte, czwarty obszar, którego potrzebuje twoja partnerka, to równowaga w dawaniu i w braniu.
bezpieczeństwa, na przykład małe czy przytulenie
I ona by chciała, żeby wasza relacja była, wiesz, wzajemna, nie na zasadzie, że w jej poczuciu to ona się angażuje w wasz związek, a ty stoisz jakoś obok, czy jesteś tylko uczestnikiem, ale takim biernym, a nie aktywnym.
w dawaniu, braniu.
Um, ona wie, że ty masz swoje życie, że ty masz swoje pasje, ale wiesz, no związek to wspólna podróż we dwoje, nie?
Ona
Więc chodzi tutaj raczej o to, żebyście dawali oboje coś od siebie tej drugiej stronie.
stoisz jakoś,
Ona czasami potrzebuje, żebyś wykazał inicjatywę, czy to w organizowaniu wspólnego czasu, czy właśnie w okazaniu jej troski bez takiego proszenia z jej strony.
ale wiesz, no
Przykładowo, jeżeli planujesz coś, co sprawi jej przyjemność, na przykład, nie wiem, wyjście na randkę, na spacer, to ona naprawdę poczuje, że się starasz o to, żebyście byli razem, a nie tylko obok siebie, bo wiesz, jest ogromna różnica pomiędzy byciem razem, spędzaniem razem czasu, a byciem tylko obok siebie, tak wiesz, lokalizacyjnie obok siebie.
oboje coś potrzebuje, żebyś wykazał jej bez takiego planujesz coś, co sprawi
Więc pamiętaj o małych niespodziankach, pamiętaj o chwili tylko dla was, bo to właśnie ta pamięć pokazuje, że jesteś zaangażowany w tą relację i dbasz o więź z twoją partnerką.
Piąty obszar, którego potrzebuje twoja kobieta, to szacunek i docenianie. I dla kobiety ogromnie ważne jest, żeby czuła się doceniana za to, co robi, nawet jeżeli są to drobne rzeczy, za to, jaka jest. I czasami wydaje się, że to, co robimy, a same dla siebie jest oczywiste, ale na pewno twoja partnerka chce, żebyś wiedział, um, że zauważasz jej starania, ona chce wiedzieć, że widzisz to, jak ona się stara.
Obszar, którego potrzebuje
I właśnie drobne gesty, słowa dziękuję, one sprawiają, że twoja partnerka czuje się kochana, widziana, zadbana przez ciebie. Na przykład, kiedy ona gotuje obiad, to możesz jej dać jakieś słowo uznania, na przykład ta zupa wygląda tak samo pięknie jak ty, albo ta zupa już teraz wygląda pysznie, nie mogę się doczekać, jak ją zjem. I takie słowa sprawiają, że ona czuje się doceniona za to, co robi, e, czuje się ważna dla ciebie, czuje się piękna i czuje, że tobie zależy na tym, byście razem budowali fajną relację. Dlatego doceniaj drobne rzeczy, nawet jeśli wydają się tobie nieistotne. Twoje słowa mają wielką moc.
Ona czuje się doceniona za to, co robi.
I chciałabym, um,
Że tobie zależy na tym, byście razem budowali
żebyś zaczął coś zmieniać w swojej relacji. Jeżeli czujesz, że w twojej relacji z partnerką no właśnie brakuje jakiegoś takiego obszaru drobnych gestów, starania się w mikro wielkości, um, jeżeli twoja partnerka czuje się niedokochana, jeżeli narzeka, że jest ciebie za mało w relacji, że za mało się starasz, to podejdź do tego w sposób strategiczny, powoli, przemyślany.
wielką moc.
Spróbuj zacząć zauważać rzeczy, których na co dzień być może nie zauważysz, albo zauważysz, ale wiesz, z powodu tego, że już jesteście jakiś czas razem, jej starania wydają ci się być normalne, czymś codziennym i normalnym.
Się w mikro
Doceń właśnie te rzeczy.
Spróbuj zacząć zauważać rzeczy,
Natomiast ja teraz na zakończenie naszego spotkania chciałabym Cię zaprosić na, w najbliższą sobotę na godzinę dwudziestą na sobotni live, na którym opowiem Ci, jak rozpoznać, że zachowanie Twojej partnerki to już nie jest tylko kolejny foch, czy kolejny trudny, tak zwany trudny dzień, ale jak rozpoznać, że jej tak zwany foch jest objawem tego, że ona może już w swojej głowie rozważać rozstanie. Bo cały problem polega na tym, że kobieta, kiedy myśli o rozstaniu, kiedy czuje się niekochana, to zanim ona ci to powie na głos, że, od, że to rozważa, że może lepiej było, żebyście się rozstali, albo żebyście od siebie odpoczęli może, to ona ci wysyła mnóstwo sygnałów.
Już dużo to
Mnóstwo, całą masę, miesiącami.
myśli o rozstaniu.
To nie jest tak, że kobieta podejmuje decyzję o rozstaniu z dnia na dzień. Ona miesiącami czuła się niewidziana, niekochana, niedoceniona, brzydka.
Że może lepiej było, żebyście zaczęli może. Ona ci wysyła mnóstwo
Więc w najbliższą sobotę pomogę ci, podpowiem ci, jak możesz rozpoznać, że to, co się dzieje obecnie w twoim związku, jest chwilowym jakimś kryzysem, chwilowym jakimś gorszym dniem, od tego,
miesiącami. Decyzja na miesiąc brzydka.
kiedy już w kobiecej głowie ona już się do ciebie dystansuje, odcina tą więź od ciebie, żeby móc stanąć na nogi i żyć dalej bez ciebie.
Najbliższa rozpoznać. Wiesz,
Więc opowiem ci, jak to, jak ta sytuacja wygląda od strony kobiety, jakie sygnały mogą świadczyć o tym, że ona zaczyna rozważać rozstanie z tobą, chociaż tobie się wydaje, że przecież wszystko jest okej.
tego
Podzielę się też z tobą kilkoma moimi przemyśleniami, które mogą pomóc ci um, uniknąć trudnych momentów, takich trudnych momentów, do których dojdzie, jeżeli nie zaczniesz działać na czas.
stanąć na
Będę mówić o tym, jak możesz reagować, co możesz zrobić, aby nie pogłębiać tego kryzysu, ale żeby odbudować zaufanie twojej partnerki, emocjonalne jej przywiązanie do ciebie, waszą więź emocjonalną. Dlatego zachęcam cię, żebyś dołączył do mnie w sobotę o godzinie dwudziestej. Jeżeli chcesz wziąć udział w tym spotkaniu, jeżeli chcesz dostawać dodatkowe informacje, to zapisz się w linka, e, poprzez linka, którego udostępniłam w opisie do tego filmu i w komentarzach. I mam nadzieję, widzimy się już naj-, w najbliższą sobotę.